Siemanko kochani, dostałam przesyłkę wczoraj od kuriera. Dostałam nowy, nową foremkę do wypiekania chleba. Nareszcie, silikonowa taka do airfryera, ale nawet nie wiem, czy nie wrzucę tego do piekarnika, wiecie? Natomiast y, niestety rozlewa się ta foremka i nie utrzymuje kształtu. Przygotowałam sobie chleb y, z kaszy gryczanej, w sensie z mąki z kaszy gryczanej, z serka wiejskiego, w sensie takiego białego serka. Y, Tutaj mam trochę przypraw, y, mam nasiona słonecznika, kumin jako przyprawę i pocięłam pietruszkę. I zaraz to wrzucę do piekarnika i takie dzisiaj mnie będzie czekało śniadanie. Tymczasem widzę, że jakaś woda kapie z mojego dachu. Trochę to dziwna sprawa. Zastanawiałam się, czy nie dać tego do airfryera, ale zagadka rozwiązana, nie da się dać do fryer, airfryera. Źle mi podali wymiary tego mojego, tej mojej foremki mi się nie mieści, także chlebek ląduje w piekarniku i zaczyna się tutaj rozlewać. Widzicie, jak ścianka opada? Strasznie kiepska foremka. A, szkoda. Mam nadzieję, że jak taki kształt uda się utrzymać. A, i mam tutaj też drożdże w tym, tym chlebie, dlatego tak zaczęło, zaczęło ciasto rosnąć i wypadać fo- poza foremkę. Nie zgadniecie pewnie, o której godzinie wypiekam swój chleb. Jest godzina ósma trzydzieści, a ja, słuchajcie, już jestem po spacerze z moimi psami, jestem po ćwiczeniach. Ostatnio, jakiś miesiąc temu chyba coś Wam wspominałam, że ostatnio jakoś ciężko mi się śpi, że znowu wypadłam trochę tak z mojej rutyny, powiedzmy, więc teraz sobie ładnie wszystko uporządkowałam do takiego momentu, kiedy czuję się najlepiej, bo już jakby rozkminiłam, jak mi się najlepiej funkcjonuje. I zapisałam się ostatnio do ClassPassa. Nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, czy jest w Polsce, ale to jest taka aplikacja, że kupujecie kredyty i potem z tych kredytów możecie korzystać, żeby zapisywać się na różnego rodzaju zajęcia. Jakieś takie sportowe, ale nie tylko sportowe. No i w tym tygodniu zaczęłam korzystać z ClassPassa. Poszłam na pilates dwa dni temu, na taki bardzo lightowy pilates, super było. Wczoraj poszłam na boks, zapisałam się na boks, było rewelacyjnie i zrobiłam szaloną rzecz, bo dziś zapisałam się na pilates na siódmą rano i pomyślałam sobie, że będę podważać moje decyzje w, z samego rana, jak będę wstawać, ale potem sobie sama podziękuję. No i podziękowałam sobie. A wiecie, co jest najlepsze? No bo wiedziałam, że muszę wyjść z psami przed zajęciami, więc pomyślałam sobie, dobra, to nastawię budzik na szóstą i wtedy o szóstej trzydzieści jakby umyję sobie buzię, wiecie, zęby, wrócę z dziewczynkami ze spaceru i będzie spoko. A mój zegar biologiczny obudził mnie o piątej, za piętnaście szósta.
Więc nieźle. No, więc załatwiłam wszystko, co miałam do załatwienia. Hardkorowe dzisiaj, a w ogóle super spacerek dzisiaj był rano. Zaraz Wam opowiem o ćwiczeniach, ale spacerek był fajny, bo wychodziłyśmy z dziewczynami, to jeszcze ciemno było i akurat wschód słońca, jakby słońce zaczęło wstawać, więc było słychać wszystkie śpiewy ptaków, odgłosy natury. Kocham to, po prostu kocham to. No i potem pojechałam na zajęcia i był taki wycisk, że myślałam, że nie dam rady. Po dwudziestu minutach ćwiczeń to pilates na tych reformerach, chyba to się tak nazywa po polsku. E, Dzisiaj robiłam ćwiczenia i głównie się skupialiśmy na dolnych partiach ciała, czyli po prostu leg day i e, tył, dzień tyłka, dzień, dzień nóg i dzień tyłka. E, Dzisiaj był grany i bardzo dobrze, bo ostatnio miałam zajęcia z trenerem z padla i ćwiczyliśmy odbicia takie przy samej podłodze, gdzie trzeba było być nisko na nogach i zdałam sobie sprawę z tego, że mam strasznie słabe nogi, w sensie w niektórych pozycjach. Ogólnie to mogę biegać po trzy godziny na korcie padlowym i tak dalej, ale jak trzeba się zniżyć w takim skłocie, to no po prostu nogi mnie paliły, więc dobrze, że dzisiaj poszłam na te zajęcia, aczkolwiek po piętnastu minutach to zastanawiałam się, czy do domu nie pojechać. No ale przetrwałam, więc jestem z siebie dumna. Chyba to pierwsza część ćwiczeń była najtrudniejsza, później było już trochę łatwiej, ale śmieszna sprawa, bo mieliśmy instruktorkę, której w ogóle nie rozumiałam. I strasznie to zaskakuje mnie, dlatego że ona jest z Australii. No i niektórzy Australijczycy mają ciężki akcent, ale ja jestem przyzwyczajona. Ja miałam byłych e, partnerów też z Australii, z różnych części, więc różne akcenty mieli, bo kilku ich było. No ale tej laski to w ogóle nie rozumiałam i z tego, co widziałam, to większość dziewczyn też jej nie rozumiała, bo tak patrzyłyśmy na siebie, bo nikt nie wiedział, co robić za bardzo. No ale wrócę pewnie na te ćwiczenia, zobaczę tylko, czy jest może jakaś inna instruktorka, bo bym chciała rozumieć, co ona mówi. Nie wiem, tak jakoś taki miała akcent, że ciężko było <laughs> naprawdę. To tak zaczynam sobie dzień. E, siadam teraz do montażu. Mam czasu nie aż tak dużo, ale też mam dosyć sporo czasu. Mam dwie godzinki teraz. E, takiego okienka czasowego, więc akurat sobie pomontuję odcinek. Mam nagrane odcinki The Traitors, więc to jest w ogóle takie fajna, fajna taka sprawa, że mam te regularne odcinki programów telewizyjnych, co mi tak pomaga sobie ułożyć jakby tryb funkcjonowania, a potem jadę na zawody. Dzisiaj gram kolejne zawody z padla i tak się właśnie dzisiaj zastanawiałam podczas ćwiczeń, czy po tym wycisku, który dostałam na pilatesie, będę w stanie dzisiaj grać i będę w stanie dzisiaj biegać. Ale generalnie to tak dużo grałam padla ostatnio i prawie tylko w padla grałam, jakby nie robiłam żadnych innych ćwiczeń. E, zrobiłam sobie taką, nie wiem, czy to można nazwać kontuzją. Jest coś takiego jak e, paddle wrist, czyli po prostu nadwyrężony nadgarstek od gry w padla i mój instruktor mi powiedział, że to oznacza, że za dużo grałam nadgarstkiem, a w padlu nie powinno się grać nadgarstkiem, więc generalnie to mi powiedział, że po prostu popełniałam jakieś błędy techniczne i On się zaśmiał, ale tak miło i powiedział mi, że no widzisz, to teraz jak cię będzie ten nadgarstek bolał, to masz informację od razu, że musisz coś skorygować i że masz złą technikę. No więc e, pomyślałam sobie, no dobra, no to może to mi było potrzebne, ale są takie niektóre momenty, gdzie jak uderzam rakietką, to po prostu strasznie mnie boli w środku, tak jakby w kościach. Wiem, że kości nie bolą, ale tak jakby no w stawie mnie coś boli, więc zdałam sobie sprawę z tego, bo strasznie dużo ludzi ma ogólnie kontuzję podczas gry w padla. No i nie chcę być jedną z tych osób, więc po prostu zdałam sobie sprawę z tego, że muszę zrównoważyć różnego rodzaju treningi. No i właśnie też dlatego się zapisałam na tego ClassPassa. Więc muszę po prostu wzmocnić swoje ciało i będę teraz robić takie treningi z Mobility Class, żeby mieć szybciej takie wyskoki. Ja tak robiłam, jak chodziłam kiedyś na taki a la CrossFit, to właśnie mieliśmy Mobility Class, żeby szybko reagować, zrywy takie i mocne, że na przykład podskoki z miejsca i tak dalej, ale też na pewno treningi siłowe mi się przydadzą. No zawsze będzie lepsza kondycja, a poza tym będę miała silniejsze ciało przez ten pinat, więc nie będę aż tak podatna na jakieś kontuzje, mam nadzieję. Zabieram się do, do pracy, mam nadzieję, że chleb wyjdzie mi dobry, bo powoli zaczynam się robić głodna, zaraz sobie zrobię jakąś kawkę. W dwie godziny raczej się nie, nie wyrobię z, ze zmontowaniem odcinka, ale teraz sobie to pomontuję, a potem jak wrócę z zawodów, to zostaną mi jeszcze dwie godzinki pracy i będę miała z głowy. Bardzo dobrze dzisiaj sobie zaplanowałam dzień i cieszę się, że wstałam z samego rana. Nie było aż tak ciężko. Myślałam, że będzie o wiele ciężej, ale jest taka satysfakcja, jak ja wstanę na te poranne treningi i tam dotrę na miejsce, jeszcze daję sobie wycisk. Ach, cudownie. Ile kroków zrobiłam? E, podczas e, czterdziestopięciominutowych zajęć z pilatesu zrobiłam dwa, e, tysiąc kroków. Mam dwa tysiące, bo byłam na spacerze jeszcze, więc kroków na pilatesie raczej nie polecam liczyć. Kalorii też mało spaliłam, bo zaledwie sto dwadzieścia siedem kalorii, no ale to jest bardziej siłowy trening, więc trochę inaczej to działa. Moje wyniki na zegarku nie są takie super satysfakcjonujące, jak właśnie chodzę na pilates, ale czuję moje mięśnie, więc czuję, jak moje ciało się tak zaciska i czuję po prostu, że robię się silniejsza i to jest zarąbiste uczucie.
You feel so right, right here, right, right now. Let's hang a lifetime.
Wróciłam właśnie z zakupów i z zawodów. I słuchajcie, normalnie nie wierzę w to, ale spieszę Wam z wyjaśnieniem, spieszę z informacją, że wygrałyśmy z moją partnerką padlową pierwsze miejsce na poziomie brąz, czyli na wyższym poziomie. Zajęłyśmy pierwsze miejsce dzisiaj. Jestem tak nahypowana, że po prostu aż siedziałyśmy, spędziłyśmy z Carly, z moją partnerką padlową, dwie godziny chyba, prawie dwie godziny po naszej grze, żeby tak trochę ochłonąć i żeby przygadać sobie, jak bardzo jesteśmy z siebie dumne. Pierwsze miejsce dzisiaj zajęłyśmy i normalnie miałyśmy zarąbistą grę. Nie obyło się bez pomyłek, ale zawsze są pomyłki, natomiast jestem po prostu tak z siebie dumna, takie miałam ściny, tak się dały. Ale najlepsze jest to, że tak dzisiaj szybko nam czas zleciał, że jak zagrałyśmy ostatnią grę, to ja myślałam, że jeszcze z dwie gry mamy, a to już był koniec. No i jakoś tak w ogóle nie ogarnęłam tego, że są już wyniki. <laughs> Więc moja, ja sobie tak idę po mój telefon do torby taką, którą mam z rakietką i nagle słyszę, jak moja koleżanka krzyczy do mnie: Paula! Paula! Wygrałyśmy! Możecie teraz zobaczyć, jaką miałam reakcję, ale to jest taka beka, bo ja się w ogóle tego nie spodziewałam, że wygramy. Myślałam, że zajmiemy jakieś trzecie miejsce.
We won! Are you serious? I, I won?
Także jak możecie zobaczyć, to nahypowane jesteśmy. Jeszcze wspierała nas koleżanka, która też brała udział w zawodach, ale fajne jest to, że w tym klubie, w którym gramy, to tam wszystkie prawie laski są strasznie fajne i takie sympatyczne i nawet jak z kimś przegramy, to potrafimy docenić, jakiś helikopter chyba nade mną przelatuje, potrafimy docenić wspólnie grę też innych zawodników, więc jestem zajarana i chyba się opłaca, że trenuję, o to, że trenuję też inne rzeczy i że wzmacniam trochę moje ciało. No i chyba dobrze, że poszłam dzisiaj na ten pilates, bo może nadmiernie to interpretuję, ale mam wrażenie, że dzisiaj biegałam trochę szybciej, więc ten leg day dzisiaj był potrzebny. Myślę, że tak raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu pójdę sobie na ten taki właśnie dosyć hardkorowy pilates, bo będę po prostu twardsza. A tymczasem muszę szybko zjeść, mam straszny bałagan w domu, więc muszę zjeść, posprzątać i za dwie godziny niecałe spotykam się z moją koleżanką, no i wykąpać się muszę. Spotykam się z moją koleżanką, poprosiła kilka z nas o spotkanie, żebyśmy sobie, żebyśmy jej pomogły w jej biznesie, żebyśmy zrobiły burzę mózgów. I to jest bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o Bali, że dużo z nas ma takie dziwne trochę zawody, więc często możemy sobie nawzajem pomagać. Ostatnio ja się spotkałam z koleżanką, która pomagała mi w aplikacji Notion. Wytłumaczyła mi wszystko, jak z tego korzystać. Kiedyś Wam o tym więcej opowiem, ale strasznie mi pomogła. Proponowałam jej, że zaproszę ją na lunch albo coś tam jej kupię za to i tak dalej. Powiedziała, że absolutnie nie. No więc generalnie fajne jest to. Ja też kilka, kilkukrotnie pomagałam moim znajomym w kwestiach jakichś tam z YouTube'em, jak montować, jaki sprzęt wybrać i tak dalej do nagrywania, czy tam jakieś mikrofony. Więc fajne jest to, że my tutaj możemy sobie nawzajem pomagać, że powiem Wam, że taka przyjazna jest tutaj głównie ta społeczność. Wiadomo, że pewnie zdarzą się jakieś odstępstwa od reguły, ale ja miałam bardzo dużo szczęścia co do ludzi, na których trafiam do tej pory, więc oby tak zostało. Muszę odłożyć arbuz, ale tak pięknie pachnie, że się nie mogę doczekać, aż go zjem. Upiekłam chleb, ale chyba Wam nie pokazałam. Czekajcie, pokażę Wam piek- chleb, jaki upiekłam, bo wyszedł mi zarąbisty. Dla tych z Was, którzy pieką trochę częściej albo nawet są profesjonali- profesjonalistami, to co powiem będzie oczywistą sprawą, ale dla mnie nie było, więc się podzielę. Nie pieczcie chleba w airfryerze, lepiej jest jednak w piekarniku. Taki piękny chleb mi wyszedł. E, dodałam, o, jest walka psów, więc możecie usłyszeć jakieś dźwięki, sorki za to. E, to takie zielone, co wygląda, jakby się chleb psuł, to to jest pietruszka. Zobaczcie, jaki chleb mi wyszedł. Piękny, ciężki chleb, który się łatwo kroi, mega łatwo się kroi. Chyba Wam opowiadałam, co jest w środku, także zadowolona jestem strasznie, że ten chlebek sobie zrobiłam. I nie mam czasu, żeby zrobić porządny obiad teraz, ale zjem sobie po prostu kanapki z baba ganoush i z pomidorem. Ale ten chleb to jest tak naprawdę kasza gryczana, więc tak jakby mam bakłażan z kaszą gryczaną. Tak jakby, ale nie do końca. Dobra, rozgaduję się, lecę zjeść, bo muszę się odświeżyć, naładować i jadę na burzę mózgów. A jeszcze muszę dokończyć montowanie filmu, bo jeszcze, jeszcze trochę pracy przede mną, no. To dzisiaj pewnie późno skończę dzień, to może sobie zabukuję jakieś zajęcia na rano, żeby wstać, żeby mieć lepszą motywację. Celebrowanie z koleżanką wygranej i ten czas, kiedy miałyśmy, żeby ochłonąć troszeczkę po zawodach, strasznie mi zaburzył wszystkie moje plany. Prawie skończyłam pracować, mam jeszcze dwadzieścia minut odcinka z zmontowania, więc pewnie jeszcze jakaś godzina to będzie pracy, ale wychodzę spotkać się ze znajomymi właśnie, żeby, tak to co Wam opowiadałam, żeby trochę pomóc koleżance w biznesie. Muszę tutaj posprzątać, poukładać te rzeczy. Mam niesamowitą zdolność do tego, żeby nie odkładać rzeczy na miejsce. Więc teraz dobre jest to, że sprzątam trochę codziennie, więc dom jest ogarnięty, ale bardzo szybko jest też nieogarnięty, pomimo tego, że regularnie sprzątam, więc No niestety, często ja w ogóle nieświadomie przekładam, nie odkładam rzeczy po prostu na miejsce. Nie wiem, o co chodzi, ale tak podobno ludzie z A D H D mają. Nie to, że to jest wymówka, ale dobrze jest rozumieć, skąd to się bierze, żeby wiedzieć, co z tym robić. No więc ja robię z tym to, że sobie wyznaczam takie godziny na sprzątanie, nawet takie krótkie, nawet jakieś, wiecie, piętnaście minut sprzątania. Miałam wystarczająco dużo czasu, żeby kuchnię ogarnąć, no to chociaż tyle dobrze. E, ale tak, zrobiłam bałagan. Dobra, jedziemy do Imani się z nią spotkać. Zapomniałam sprawdzić, kto tam jeszcze będzie, także nie wiem nawet, kto jeszcze będzie, ale mam nadzieję, że tak czy siak miło spędzimy czas. Pytałam się Imani, czy mam zamówić jakieś jedzenie, bo zjadłam sobie dwie moje kanapki. Niby się najadłam, ale tak mogłabym coś jeszcze przegryźć. No i ona powiedziała, nie przejmuj się, przygotowałam smakołyki, powiedziała, że ma jakieś marchewki, ogórek pocięty, hummus, baba ganoush, sery i truskawki z Munduk. Nie wiem, czy wiecie, ale na Bali jest bardzo duża produkcja, jest hodowla truskawek w takim regionie, który nazywa się Munduk. Tam jest zdecydowanie chłodniej i tam właśnie jest zagłębie truskawkowe. Także nie mogę się doczekać, aż schrupię sobie trochę truskawek. Zobaczcie, co Imani przygotowała. Tutaj są truskawki z Munduk. Imani to jedyne słowo, które zrozumiała pewnie. I just said that Imani is probably the only word you understood. <laughs> Truskaweczki z Munduk, piękne. Smacznego, to tutaj przekąskę nam przygotowała i zaraz będziemy gadać o związkach. A tak wygląda dom mojej koleżanki. Pięknie. Czekamy na resztę koleżanek, ale zobaczcie, jaki zachód słońca tutaj mamy. Weszłyśmy właśnie na dach domu mojej koleżanki. Ale piękny zachód słońca. No cudo. A tutaj zobaczcie, z dachu jest widok na basen. A tam rosną w ogóle na dole arbuzy, ale mają podobno zmienić na pola ryżowe. It's gorgeous today. Tak sobie ostatnio pięknie poplanowałam wszystko, ale czasami coś mi się wyłamie z mojego planu. Jest godzina jedenasta dwadzieścia wieczorem. Wróciłam do domu o dziesiątej, nie, później, nie pamiętam, o której wróciłam. W każdym razie o dziewiątej trzydzieści, o, przypomniałam sobie wieczorem. Jak to na Bali zawsze bywa, ktoś się spóźnił, jedna koleżanka się spóźniła, więc em, zaczęłyśmy nasze spotkanie trochę później, to u Imani. No i się tak rozgadałyśmy, że trochę tam posiedziałyśmy i w końcu wróciłam o tej dziewiątej trzydzieści, a wiecie, jestem od no przed szóstą na nogach, no i wróciłam do domu i jeszcze, kurde, miałam do zmontowania odcinek.
którego i tak dzisiaj bym nie wrzucała, ale wrzuciłabym go jak, no może jutro, natomiast y, mam cały czas ograniczenia od T V N-u dostaję, więc chciałam go, ten odcinek dzisiaj zmontować, żeby zgłosić przeciw, przeciwko blokadzie, którą wiem, że pewnie dostanę, więc zmontowałam już ten odcinek, zgłosiłam sprzeciw przeciwko blokadzie i teraz już tam, o, za nisko miałam chyba mikrofon i teraz już tam czekam na odpowiedź T V N-u, żeby mi obl-, odblokowali odcinek, ale tak, pracę mam z głowy. Teraz y, montuję sobie filmy z meczu, nagrałam dzisiaj całe zawody. Y, to jak grałam ja z moją koleżanką, ja grałam z Carly i y, zawsze lubię wycinać tam jakieś klipy z taką fajną akcją naszą. Lubię też patrzeć na swoje pomyłki, w sensie jak stracę jakieś punkty, to fajnie zobaczyć to na filmie, żeby zobaczyć, y, gdzie się popełniło błąd, bo często to są takie rzeczy, które można poprawić. Na przykład nie byłam na odpowiednim miejscu, w sensie byłam poza pozycją. Em, czy ja to dobrze mówię? Out of position. No, powinnam s-, była stać gdzieś indziej. I czasami to są takie drobne rzeczy, których się po prostu nie widzi w tym ferworze warki, walki, a potem można to zobaczyć i skorygować. Ale teraz właśnie wysłałam Carly takie śmieszne filmiki, bo my się śmiałyśmy, że chcemy sobie wymyślić jakiś takie, taki okrzyk, żeby siebie motywować i nie możemy nic znaleźć fajnego. Zapytałyśmy czata G P T, jaki powinnyśmy mieć okrzyk, no i generalnie to nie wiemy i na razie stanęło na tym, bo czat G P T nam beznadziejną opcję dał. Na razie u nas stanęło na tym, że robimy takie łup, łup, wow. I <laughs> dzisiaj się śmiałyśmy, że jak zdobyłyśmy punkt albo tuż przed jakimś na przykład serw-, serwem czy coś takiego, robiłyśmy takie uff, trochę tak jak hakę się robi.
You don't wanna kiss?
E, więc bekę miałam, miałam dzisiaj właśnie z wycinania tego, tych takich krótkich klipów, bo po prostu takie śmieszne rzeczy robiłyśmy. Albo Carly odbiła jakąś ultra trudną piłkę, która na tym filmie nie wygląda na trudną, ale ja widziałam na boisku, że byłam przekonana, że nie zdobędziemy punktu, a Carly wybroniła punkt i później tak się kłaniałam przed, przed nią. <laughs> Ja uwielbiam grać z Carly, bo obie jesteśmy takie, że uwielbiamy okazywać emocje i nasze podekscytowanie, więc mamy po prostu ten sam vibe totalnie. Natomiast mój vibe na razie jest taki, że oczy mi się same zamykają. Jeszcze muszę kilka rzeczy dokończyć, bo chcę wrzucić Instastory. Nie, to już chyba jutro wrzucę Insta, Instastory, bo nie ma sensu teraz wrzucać, bo jest, zbliża się, no jest w pół do dwunastej. Prawie, więc, e, tylko zro-, przygotuję sobie te filmiki, które mam teraz do przygotowania na Instagram i to będzie już prawie wszystko. Zośka z Peanut już śpią, bym wam pokazała, ale nie pokażę wam, bo mam bałagan na łóżku. A wiecie, jak to jest online wrzucać jakieś rzeczy, gdzie się ma bałagan? Dla mnie bałaganiary to jest strasznie stresujące. Niby ten bałagan jest bardziej ogarnięty niż wcześniej, ale jakoś tak mam blokadę. Zresztą co ja wam będę pokazywać e, Bałagan, ale strasznie jestem dumna i z siebie, i z Karli, z tego, że wygrałyśmy te zawody. No nie spodziewałam się. Wygrałyśmy voucher w ogóle do takiego miejsca, gdzie mają jedzenie, oczywista sprawa. Szachy też mają, można w szachy grać i mają sziszę. No to nie skorzystamy z tego, ale wygrałyśmy voucher na pięćset tysięcy. No i gdzieś Wam napiszę, ile to jest, ale ponad sto złotych. Także nawet spoko. I umówiłyśmy się z Karli, że pójdziemy we dwie sobie taką na randkę. Powiedziałam jej, nie zabieraj swojego narzeczonego, idziemy we dwie, bo to my wygrałyśmy, to my mamy pocelebrować, mieć takie quality time. A jutro nie wiem, czy ja Wam powiedziałam, czy nie, ale mam umówioną grę w padla, ale z koleżankami, taką bardziej rekreacyjną na siódmą rano. Niedaleko, całe szczęście, bo na skuterze to mam pięć minut kort stąd, ale mimo wszystko, wiecie, no wychodzę przed grą z dziewczynkami na spacer, więc tak koło szóstej lubię wstać, bo ja lubię sobie na spokojnie umyć buzię. Nie widać tego, ale mam, e, przywaliłam sobie rakietką w czoło, to Wam chyba opowiadałam, czy Wam nie opowiadałam? Chyba Wam nie opowiadałam. Jak sobie przywaliłam rakietą w czoło, że miałam takiego guza, no to tego guza już nie widać, ale tak mam cały czas bit czoło, że jak myję twarz, to mnie strasznie boli, więc lubię długo myć twarz, żeby było delikatniej. E, no i też wyjść z dziewczynkami, no tak piętnaście dwadzieścia minut spacerku przynajmniej. Poza tym dzisiaj jak wstałam, e, o przed szóstą i wyszłam, jak jeszcze było ciemno, to zupełnie inny klimat jest, powietrze inaczej smakuje. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, te wszystkie ptaszki, jakieś odgłosy natury, no cudownie, cudownie. Więc z jednej strony trochę mi się nie chce jutro rano wstawać, a z drugiej strony jestem strasznie podjarana na to wszystko. No dobra, rozgadałam się, to miało być krótkie pożegnanie, także kochani, wielkie dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. W takim dosyć intensywnym dniu, zazwyczaj n-, dzisiaj miałam ten, e, te zawody, więc to trochę więcej trwało. Nie codziennie robię dwa treningi dziennie, ale taki mam cel, żeby dwa, trzy razy w tygodniu robić podwójne treningi. Różne, nie tylko padla. Fajnie mi się funkcjonuje w ten sposób. Jeżeli poczuję, że moje ciało jest przeciążone, to sobie przystopuję i czasami te treningi to może być na przykład jakaś zumba. To nie musi być takie bardzo siłowe. Dzisiaj akurat się tak złożyło, że miałam takie dosyć wyczerpujące, e, treningi, ale nie spaliłam jakoś za-, w zawrotnej ilości kalorii. osiemset czterdzieści kalorii. Miałam lepsze wyniki, jak poszłam tańczyć do klubu. <laughs> Ale nie samymi cyferkami człowiek żyje. Najlepsze jest to uczucie, kiedy ja czuję po prostu, że moje ciało jest bardziej sprawne. Jakiś wybuch był na zewnątrz, aż mi się pieski pobudziły. Dobra, spadam spać, bo ja bym tak mogła gadać do Was pięć godzin, bo zawsze mam coś do powiedzenia, ale ile można, ile można, kochani. Cudownych, e, cudownych, cudownych snów chciałam powiedzieć. Miłego dnia, dobrej nocy. Nie wiem, która jest u Was godzina, więc cokolwiek robicie, trzymajcie się i dużo zdrówka. Buziaczki, bye bye!